Hejka kochani, dzisiaj postanowiłam do Was nagrać takiego luźniejszego vloga, takiego domowego. W sumie nie wiem, czy domowego, bo nie wiem, czy będę wychodzić, bo jest minus 14 stopni i to jeszcze na śniegu, więc nie wiem, czy mi się będzie chciało, ale dzisiaj jest super dzień, bo jest tłusty czwartek i na razie chciałam się z Wami tylko przywitać, ponieważ mam lekcję, więc odezwę się dla Was troszkę później. A, i zapomniałabym, że serdecznie zapraszam Was na mojego Instagrama, bo dużo się tam dzieje i bardzo by mi było miło, gdybyście tam zajrzeli, obejrzeli jakieś zdjęcia i oczywiście zaobserwowali. I na YouTubie zbliżamy się do 4000 subskrypcji, za co jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Naprawdę bardzo się cieszę z każdej osoby, która mnie ogląda. Nigdy nie sądziłam, że tyle ludzi będzie mnie oglądać i subskrybować. Naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję. I na 4000 subskrypcji na moim Instagramie pojawi się fajny konkursik z fajnymi nagrodami, także koniecznie tam wpadajcie. Ja właśnie teraz miałam 3 godziny polskiego i prawie zasnęłam, bo ogólnie to miałam 2 godziny polskiego, ale nie było pani od matematyki, więc miałam z panią od polskiego zastępstwo i na trzeciej godzinie pani nam czytała książkę i prawie zasnęłam, bo tak mi się przyjemnie słuchało. Za chwilę będę musiała wstać, bo mam jeszcze plastykę, a potem już mam wolne. Jest 13:30, ja właśnie skończyłam lekcję. Ja wstałam przed 8 i od tej pory cały czas pada śnieg. Tyle godzin pada i dalej nie przestaje. I ja teraz muszę jechać z mamą po pączki, bo nie kupiłyśmy wcześniej, więc po prostu teraz musimy to zrobić, ale tam jest na dworze śniegu po kolana, więc mam nadzieję, że uda nam się tam dojechać bez żadnych przeszkód. Ja już mam moje słodziutkie pączusie i droga była dosyć trudna, bo było tyle śniegu, że normalnie nie powiem ile. I jak jechałyśmy po tej drodze, to normalnie jak była pusta ulica, to się z mamą bawiłyśmy się tym samochodem i się tak ślizgałyśmy po ulicy i to było naprawdę fajne. I mam moje słodziutkie pączuszki i jeśli jesteście z Gdańska, to serdecznie zapraszam Was do cukierni WZK, ponieważ tam są najpyszniejsze pączki, jakie mogą być. One są świeżutkie i bardzo dobre.
Zobaczcie, jaką mają pyszną marmoladę. Opowiem Wam teraz historię, która mnie spotkała w cukierni, bo taki pan za nami stał, kiedy my kupowałyśmy swoje pączki i kiedy my już kupiłyśmy, to on powiedział, a to ja poproszę wszystkie pączki, jakie Wam zostały. I on je wszystkie kupił i gdybyśmy byli za nim, to on by wykupił wszystkie pączki i nic by dla nas nie zostało, także miałyśmy ogromnego farta, że my byłyśmy pierwsze. Właśnie przeglądam sobie zadanka z matematyki, które będą na sprawdzianie, a matma, wiadomo, trzeba się czymś pocieszyć, więc idealna okazja, żeby zjeść kolejnego pączka. To już jest mój pączek numer 2 w tym dniu i po prostu nie uwierzycie, jest już godzina 15:30, a ten śnieg dalej od rana pada. Jak tak dalej pójdzie, to nas po prostu zasypie aż po pas, więc czekam z ciekawością, co będzie dalej. Sorki, właśnie sprawdziłam, jak ustawiłam kadr i zobaczyłam, że obcięło mi pół głowy, więc musicie mi to wybaczyć. Mam nadzieję, że to nie jest żaden problem. Usiadłam sobie tutaj, żebym mogła na spokojnie do Was pogadać i koniecznie musicie napisać w komentarzu, czy chcecie takie luźne vlogi, takie gdzie siedzę w domu, opowiadam i robię różne rzeczy, czy to jest totalna nuda, przestań, bo nas zanudzasz, skończ z tymi vlogami, więc koniecznie piszcie, czy ja dalej mam to nagrywać. I w ogóle cieszę się, że jutro nareszcie jest piątek, bo jakoś ten tydzień mnie już zmęczył, jakoś strasznie dużo mieliśmy tej nauki w tym tygodniu i po prostu tak się cieszę, że jutro jest piątek i że jutro są tylko ostatnie kilka godzin i już mamy weekend, także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. W ogóle przed chwilą skończyłam robić kolaż i zaczekajcie, pokażę Wam, jak wygląda. Jestem pewna, że za kilka lat będzie wart kilka milionów dolarów, także zaraz pójdę i Wam go pokażę. Oto moje piękne arcydzieło jest po prostu prześliczne i to jest na plastykę arcydzieło, więc nie myślicie, że ja siedzę w domu i robię kolaże z nudów, bo tak nie jest. I oczywiście wiem, że ten kolaż jest okropny, ale te oczy i te usta, po prostu jestem z nich super dumna, że wpadłam na taki pomysł. Poczekajcie chwilę, muszę Wam je tutaj przesunąć, żebyście mogli je podziwiać, bo być może za kilka lat, kiedy będzie Was stać, kupicie to za kilka milionów dolarów i będziecie chcieli to piękne dzieło.
W ogóle zasłodziłam się dzisiaj tymi pączkami, a zjadłam tylko dwa. I powiem Wam, że mój rekord to jest 6 pączków, ale dzisiaj na pewno tyle nie zjem, może jeszcze na kolację zjem jednego, ale strasznie się zasłodziłam. Możecie napisać w komentarzach, ile Wy dzisiaj zjedliście pączków, albo jaki jest Wasz rekord. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa, także piszcie tam na dole. Powiem Wam, że jest godzina 20, a śnieg przestał padać jakieś 3 godziny temu i napadało go w ciągu tych kilkunastu godzin gdzieś tyle. Nie wiem, tak około 90 cm myślę. I powiem Wam, że w takich ostatnich latach, ja mam teraz 10 lat i nigdy takiego śniegu nie widziałam, bo te zimy poprzednie były raczej takie ciepłe i bez śniegu i w ogóle bez takiego zimowego klimatu, a teraz po prostu tego śniegu napadało full i jestem naprawdę zaskoczona, bo nigdy na oczy tyle śniegu nie widziałam i naprawdę jestem zszokowana. Teraz pójdę sobie zrobić kolację, bo jestem mega głodna i mam ochotę na jajko, więc chyba zrobię sobie grzanki z jajkiem sadzonym czy coś takiego. Poproszę mamę, żeby mi zrobiła, więc odezwę się do Was troszeczkę później. Po kolacji skusiłam się jednak na jednego pączka, bo po prostu nie mogłam wytrzymać i można powiedzieć, że dzisiaj zjadłam aż 3 pączki. Nie jest to jakoś strasznie dużo, ale nie jest to jakoś też bardzo mało, bo słyszałam, że jeden pączek ma około 400 kalorii, więc dzisiaj zjadłam tak 1200 kalorii w samych pączkach, więc całkiem nieźle. Myślę, że to jest najlepszy moment, żeby zakończyć tego vloga, bo powiem Wam, że jestem naprawdę zmęczona. Jest już po 21, to nie jest jakoś tak strasznie późno, ale dzisiaj jakoś, jak Wam mówiłam, jestem bardzo zmęczona i jedyne, o czym teraz marzę, to położyć się w łóżku i włączyć sobie Netflixa. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy takie luźne vlogi Wam się podobają, i kiedy jest tak luźno i nic się tak za bardzo nie dzieje, tylko ja sobie chilluję i opowiadam Wam różne rzeczy. I oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, będzie mi bardzo miło i no co, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapeczki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!